Pamiętacie to miejsce z pierwszego odcinka? Już e, z miesiąc nie byłem na siatkach, ale idziemy. Jej, zobaczcie, jak tu pięknie jest. Flaming, nigdy tu nie byłem, ale fajna miejscowa. Bo obok są e, siatki. Waw sitki i robiliśmy dzisiaj trochę siatki. No i ogólnie trochę brakuje wolontariuszy. Przychodź, bierz ze sobą kolegę, koleżankę, dziewczynę, chłopaka i będziemy pleść po prostu razem siatki. Każdego miesiąca wysyłają dziewczyny siatki do Ukrainy, do wojskowych. Oleksandr, Sasza przywiózł samochód spod Poznania do Warszawy i właśnie idziemy odebrać autko, które niedługo wyruszy do Ukrainy, do chłopaków. Mega mi pomogłeś, bo po pracy po prostu nie mógłbym. W sensie mógłbym, ale to już tak na styk. Więc dzięki, Sasza, jeszcze raz super pomogłeś. Dobra. Nasz wojownik już jest załadowany siatkami. Okazuje się, że ich jest bardzo dużo, ale mamy jeszcze dwa Starlinki tutaj, więc będzie niezła wyprawa. Jutro ruszamy. A to jest bardzo ładnie, więc ja не знав, що це українською буде троянди, так? A polską róże. Wybaczcie, jeżeli się mylę, nie znam się na siatkach, ale tak. Oksana poszła postawić czaj, herbatkę. No, więc wow, tyle siatek, co nie? I te siatki, będę to powtarzał, ratują życie i ta praca, którą wykonują tu dziewczyny, i nie tylko dziewczyny, ratuje życie i to jest wspaniałe. Okej, odebraliśmy siatki. Jeszcze jeden pasek siatek naplotłem. Oj, jak tu ładnie. I jedziemy do pełny bagażnik. Z Oksaną, jej chłopakiem, jeszcze Julia, nowa dziewczyna przyszła. Fajnie. Do tej pory mega się cieszę, że odkryłem tą wspólnotę Nastię i w ogóle. Więc дуже красиво.
No, no tak.
Wspaniałe. Zajebiste.
Okej, nie możemy zwalniać. Jedziemy dalej. Jesteśmy na godzinie.
Nie zbij tego, no tego faceta. Nie, jak tego, jak to będzie po polsku?
Nie przejedź, nie potrąć.
Nie zbij. Nie potrąć. Nie zabij się.
Tym razem na granicy mega długo zeszło. Stosunkowo to nie było trzydzieści pięć godzin jak kiedyś, ale za dwie godziny byliśmy. Okej, witam. Wow. Lwów. Dzisiaj Lwów. Okej. Zgadzam się.
Dobra, ale myślę, że my możemy to wszystko złamać, popierdolić.
Jak myślisz, co to było?
A nie wiem, co to było. Wygląda jak... No nie! Zobacz. Jak to można tak?
Nie wiem.
Szkoda, że my tutaj nie zmożemy. O, zobacz, tam jest dziura, myślę, że...
Musimy... A tam dalej? A nie, są kraty w oknach.
No. Zobacz, jakie oni no takie.
I tak. Musi być gdzieś wejście.
O, a, nie.
Hmm. Można pipniaty te drzwi. Drabina?
Można, ale, ale ten może być zamknięty i to będzie ja. Ona schowana, zamaskowana. Siatki ją zamaskowali.
Co to było? Szkoła? Nie.
To nie.
Краматорськ третє. Це один оце мішок туди.
Будь ласка.
No, kolejny samochód już w Ukrainie, jedenasty. Też fajny. Trochę były obawy, bo coś tam stukało, pukało, latało, ale dojechał z Dublina do Poznania, z Poznania do Warszawy i z Warszawy do Kijowa. Jesteśmy teraz w Kijowie i już mamy pusty bagażnik, ale tu było mnóstwo rzeczy. I jeszcze raz wielkie dzięki Wiktorii, która pomogła mi przewieźć ten samochód. Gdyby nie Wiktoria, nie byłoby tak fajnie, a dodatkowo bardzo pomogła mi w nadaniu tych wszystkich przesyłek. Były tak dwa Starlinki, sześć worków siatek maskujących, rower, no i e, materiały dla szwaczek w Dniprie. I dzięki Wiktorii też wszystko sprawnie udało się nadać na nowej poczcie. Oj, po co ja to otwieram? Jesteśmy na miejscu, tu mamy się spotkać z Serhijem i z Lizą. Serhij to jest prezydent fondu. Po polsku to będzie prezes fundacji. Prezydent brzmi lepiej. Spotykamy się w miejscu, w którym dwa tygodnie temu, czy trzy, mieszkałem. U pani Tatiany.
Хлопці сказали, ми помиємо без проблем. Начальник дав добро. Я думала, ви підженете сюди.
Aha. I w atakach na Kijów na początku czerwca trzech z tych strażaków zginęło. Jedziesz na miejsce ataku, pomagać ludziom, ratować życie, a te jeszcze raz w to samo miejsce strzelają tak, żeby po prostu zniszczyć. Dlatego więcej takich samochodów jest potrzebnych, jak ten. Więcej siatek, więcej dronów, więcej Starlinków i wszystkiego. No jeżeli my będziemy zamykać oczy, udawać, że nic się nie dzieje, to będzie tylko gorzej. No i to dojdzie do nas. Tak, tak mi się wydaje. I potem takie historie będą też u nas, niestety. Tak? Zwyczajno. Mamy wrzesień, więc od czerwca minęło już trochę czasu i też trochę zdążyło się wydarzyć. Mitsubishi L dwieście, którego razem z Wiktorą przewieźliśmy w czerwcu, został niestety zniszczony w ataku na Kijów czwartego lipca. Rakieta trafiła w warsztat, w którym go zostawiliśmy i niestety został on zniszczony. Pokażę wam, jak to wyglądało, jak wyglądał warsztat po trafieniu rakiety.
A sam wojownik wyglądał, zaraz wam pokażę. Tu jest jeden mniej uszkodzony, a Mitsubishi całościowo zostało zniszczone. Dlatego też postanowiłem, że zbierzemy trochę środków dla fundacji U A Support. No i udało nam się zebrać prawie całą kwotę, czyli chcieliśmy około dziesięć procent zebrać. Już te środki dałem Serhijowi. Już samochód dla sto piętnastej brygady został kupiony. Całe szczęście są ludzie, którzy cały czas działają. Nie zachęcam was do wrzucania na tą zbiórkę, ale jeżeli mielibyście parę wolnych złotych, to, e, to jest Nastia. Nastia to jest dziewczyna, która przewozi samochody już od długiego czasu. Kilkadziesiąt pick-upów przewiozła z Polski, z całej Europy do Ukrainy. Zebrała też środki na jednego pick-upa. Już, e, służy, ratuje życia, tak i służy. Chłopacy działają, Nastia też działa i obecnie otworzyła nową zbiórkę na nowy samochód. Nowy pick-up też dla sto dziewiętnastej Brygady Obrony Terytorialnej Ukrainy, więc jakbyście chcieli się dorzucić, tutaj jest zrzutka w złotówkach, będzie link pod filmikiem, a jeszcze mamy zrzutkę w hrywniach. Główna zrzutka jest w hrywniach i tutaj już mamy około sześć tysięcy złotych. Dzięki wszystkim, którzy się dorzucili na samochód dla sto piętnastej brygady, który został zniszczony, i jeżeli byście chcieli wesprzeć, to zapraszam.